Dzisiaj na kanale o technologii rzut oka na nową wersję PlayStation pięć. I właśnie tę wersję PlayStation pięć będziemy troszeczkę porównywać ze starszą, którą też mamy, ale niezależnie, czy chcecie kupić nowy czy stary model PlayStation pięć, to pamiętajcie, że możecie zrobić to w sklepie Media Expert, zarówno stacjonarnie, jak też online. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. No i muszę Wam powiedzieć, że ta nowa wersja PlayStation pięć to jest jednocześnie coś nowego, ale tutaj zbyt wielu nowych rzeczy nie czuć, bo mi się wydaje, że to nie jest tak naprawdę upgrade dla mnie czy dla Was, tylko to jest upgrade dla samego Sony, które zmniejszyło wymiary tej konsoli, zmniejszyło także rozmiar chłodzenia i tak dalej, po to, żeby troszeczkę zaoszczędzić zarówno na produkcji, jak też na transporcie, po to po prostu, żeby więcej zarabiać. To jest właśnie taki mały spoiler co do tego całego materiału, bo tak naprawdę różnic użytkowych w starszym oraz w nowszym PlayStation pięć nie uświadczycie, a te, które są, są naprawdę kosmetyczne. Zacznijmy od tego, co widać na pierwszy rzut oka, czyli od wymiarów, bo widać, że to nowe P S pięć Slim jest zauważalnie mniejsze od oryginalnego P S pięć, chociaż ta różnica nie jest jakaś ogromna. Powiem Wam tak, jeżeli ktoś ma wąską szafkę R T V i mu się ta konsola nie mieściła, no to wiadomo, że powinien zobaczyć, czy ta mu się zmieści, bo istnieje duża szansa, że tak. Ale jeżeli ktoś, tak jak ja, miał taką szafkę, że mu ta zwykła P S pięć wchodziła, no to nie ma najmniejszego sensu, żeby cieszyć się, że wow, nowe P S pięć jest mniejsze, bo absolutnie nic z tego nie wynika. I ja wiem, że w tym momencie część z Was już pisze komentarz.
Czemu ty nazywasz ten model Slim, skoro to nie jest Slim? To nikt nie mówił Sony, że to jest Slim.
A o P S cztery z dwa tysiące szesnastego roku jak mówicie? Slim. A jak mówicie o odświeżonych P S trzy? P S trzy Slim, P S trzy Super Slim.
Please stand up, please stand up, please stand up.
Niespodzianka, kochani. Nie było takich modeli. Sony nie nazywało w ten sposób swoich P S trzy, P S cztery, nie było tej informacji na pudełkach nigdzie, a wszyscy jak jeden mąż mówicie, że P S trzy Slim, Super Slim, P S cztery Slim.
Please stand up.
I ja wam gwarantuję, że o tym modelu za jakiś czas też będziecie mówić P S pięć Slim, bo to oczywiście nie jest nazwa oficjalna. Ona została wymyślona przez media, przez samych użytkowników, no ale skoro tak było w przypadku P S trzy i P S cztery, to też tak będzie w przypadku P S pięć. To, co jeszcze się zmieniło, to waga, ale powiem wam szczerze, że nie rozumiem, dlaczego ktoś zwraca na to uwagę. Przecież to nie jest sprzęt, który wkładasz do plecaka i z nim łazisz cały dzień. To nie jest konsola przenośna, ale dobra, jaką mamy tu różnicę w wadze?
Ten model waży około trzy przecinek dwa kilograma, nowszy, a starszy Marcina waży trzy przecinek osiem kilograma, ale pamiętajmy o tym, że to nie jest pierwsza rewizja, tylko druga. Ja mam w domu pierwszą rewizję i ona waży cztery przecinek dwa kilograma, więc ta różnica jest zauważalna. No i skąd ta różnica się wzięła? Mamy przede wszystkim mniejszą obudowę, mamy mniejsze chłodzenie. Wiem, że będziecie się bać zaraz, że o, mniejsze chłodzenie to oznacza, że ta konsola będzie bardziej się grzać i będzie głośniejsza. Nie. Część z Was, to jest na szczęście mniejszość, najchętniej by widziała testy laboratoryjne, że tutaj sprawdziliśmy tę konsolę, graliśmy na niej w pomieszczeniu o temperaturze siedemdziesiąt stopni przez trzynaście godzin bez dostępu do wody, jedzenia oraz toalety. W ten sam sposób sprawdziliśmy nowy model. Okazało się, że nowszy grzeje się bardziej o jeden i pół stopnia Celsjusza. To jest niedopuszczalne. Ale my to robimy po swojemu, jesteśmy takimi półamatorami, można powiedzieć, więc powiem Wam tak, graliśmy na tym, graliśmy na tym, obie konsole są odpowiednio ciche. Sama P S pięć już była cicha, tutaj nic się nie zmieniło, też nie zauważyliśmy, żeby jedna konsola albo druga jakoś bardzo mocniej się grzała, nic się nie działo, nie występowały też żadne błędy, żadna konsola się nie przegrzewała, więc możemy Wam jasno powiedzieć, że mamy tutaj ten sam poziom głośności, mamy taką samą efektywność chłodzenia, jeżeli chodzi o codzienne użytkowanie, bo tutaj takiej różnicy ja, Marcin, wy nie zauważycie. Zmieniły się za to porty, co prawda nie z tyłu, bo z tyłu to mamy dwa zwykłe U S B, Ethernet, H D M I i zasilanie, nic ciekawego. Z przodu z kolei na starym modelu mieliśmy zwykłe U S B oraz U S B C, a na nowym modelu mamy dwa nowsze porty U S B C. Moim zdaniem bardzo dobra decyzja, no bo te U S B C jest coraz częściej używane, a o tym starym zapominamy. Zmieniły się również LEDy, bo w tym starszym modelu P S pięć, y, główne LEDy były tak naprawdę tutaj. To było bardzo fajne, bo to robiło taki efekt podświetlenia tego elementu najbardziej wystającego konsoli. Prezentowało to się fajnie. Tutaj mamy te LEDy troszeczkę inaczej w nowszym modelu, bo one idą z tej strony, nadal wyglądają ładnie, ale nic nie podświetlają. Nie powiem oczywiście, że to jest jakaś ogromna zmiana wizualna, ale warto było o niej wspomnieć. Jeżeli chodzi o przyciski, tutaj też się zmieniły, bo w tym modelu P S pięć z napędem, y, mieliśmy obok siebie przycisk zasilania oraz wyjmowania płyty. Powiem Wam szczerze, ile razy się pomyliłem naciskając te przyciski. Chciałem włączyć konsolę, płyta mi się wyjmowała, chciałem wyjąć płytę, wyłączała mi się konsola, no to nawet nie zliczę. Tutaj tego nie ma. Tutaj jest na tym czarnym elemencie błyszczącym wyłącznie przycisk włączania, wyłączania konsoli. Tutaj mamy przy napędzie przycisk wyjmowania płyty i to jest fajne z jednej strony ze względów ergonomicznych, a z drugiej strony nowy model P S pięć ma po prostu odczepiany napęd płyt, więc byłoby to głupie, gdybyśmy kupili model, który nie ma napędu, ale co prawda da się go dokupić, a i tak na konsoli byłby przycisk wysuwania płyty. To byłoby dla wielu osób po prostu niezrozumiałe, więc Sony przy tej rewizji podjęło słuszną decyzję. Przesuwamy przycisk wyjmowania płyt do samego napędu, no z tego powodu po prostu, że ten napęd może być albo może go nie być. W obudowie zmieniła się jeszcze ważna rzecz, a mianowicie panele, bo PlayStation pięć miało panel górny, panel dolny, to oryginalny P S pięć. Nowa P S pięć, nazwijmy ją Slim właśnie, ma cztery panele. Dwa z jednej strony, dwa z drugiej strony. Co ciekawe, te dwa panele górne, one są takie bardziej błyszczące, odblaskowe, a dolne są matowe. Ktoś powie, że to jest niespójne, ale ja wam powiem, że Sony od dawna takie rzeczy robi, wie to każdy, kto miał chociażby konsolę PlayStation cztery, bo tam też część była błyszcząca, część była matowa. Można to traktować jako właśnie taki ukłon w stronę wcześniejszych konsol. Te wszystkie panele można zdjąć, a co za tym idzie, tak samo jak w poprzednim modelu PlayStation pięć mamy możliwość wymiany dysku S S D. Nowością jest też większy rozmiar wewnętrznego dysku, bo w poprzedniej wersji konsoli mieliśmy osiemset dwadzieścia pięć gigabajtów w teorii, bo dla użytkownika po odjęciu miejsca na system i tak dalej zostawało sześćset sześćdziesiąt siedem gigabajtów. Przyznacie, że to nie jest dużo. A tutaj już mamy dysk jeden terabajt, po odjęciu tego samego miejsca na system i tak dalej, to jest osiemset czterdzieści osiem gigabajtów i przyznacie, że to nadal nie jest dużo, ale jest lepiej niż w przypadku poprzedniego modelu. Niemniej jednak, na szczęście, jeżeli ktoś chce mieć więcej miejsca na swojej konsoli, no to tak samo jak w poprzednim modelu może łatwo dodać dysk S S D i za chwilę pokażemy Wam, jak to się robi. Samo zdejmowanie paneli też jest bardzo łatwe, bo jedyne narzędzie, którego potrzebujemy, to są właśnie te dane nam przez Pana Boga ręce. Więc trzymamy konsolę, zdejmujemy w ten sposób panel. No i jako że w tym momencie mamy dostęp do napędu, to mogę Wam pokazać, jak wygląda też wymiana albo dokładanie tego napędu, bo jeżeli wybierzecie P S pięć w nowej wersji cyfrowej, no to ten panel tutaj będzie po prostu płaski. I jak wyjąć albo dołożyć napęd. Wkładamy tutaj paluch, z tej strony jest taka dziurka, na pewno nie pominiecie, i grube paluchy też wchodzą i wyciągamy. No i już tak wygląda właśnie wyciągnięty napęd. No i tutaj właśnie mamy złącze, którym łączy się ten napęd z konsolą, więc widzicie, że to jest naprawdę w prosty sposób zrobione. Instalacja tak samo, tylko zupełnie inaczej, czyli robimy to w sposób przeciwny do odwrotnego. Wkładamy tutaj te nóżki, wklikujemy napęd, no i cała filozofia. Nie jest to przesadnie trudne, więc teraz możemy przejść do zdjęcia tego panelu. Tutaj też używamy siły.
I ten panel po prostu się zdejmuje, a tutaj możemy wymienić dysk S S D. Więc mamy tutaj otwartą starą konsolę i nową konsolę. Sama instalacja dysku jest naprawdę prosta. Pokażemy Wam to po prostu na modelu X P G S siedemdziesiąt Blade, którego używa Marcin w swojej P S pięć. I teraz otwieramy właśnie tą nową wersję. Odkręciliśmy śrubkę, która tutaj się znajduje. Zdejmujemy tę blaszkę i już widzimy, że mamy slot na dysk. Więc teraz dysk wyjmiemy z poprzedniej wersji PlayStation pięć, z konsoli Marcina. Odkręcamy śrubę, wyjmujemy i wyciągamy dysk. I to jest dysk, którego Marcin używa od pół roku, pasuje bez problemu do PlayStation pięć, bo pamiętajmy, że te dyski muszą mieć odpowiednie prędkości. Jak chcecie kupić, to oczywiście linki do Media Expert też są w opisie. No i pamiętajcie, że jak kupicie ten dysk, on będzie nowy, to dostaniecie sam dysk i radiator. One będą osobno w jednym pudełku. Pamiętajcie, żeby ten radiator na dysk nakleić, żeby on się nie przegrzewał. No i pojawia się oczywiście pytanie, ile kosztuje taki upgrade. To oczywiście zależy od pojemności, bo PlayStation pięć po ostatnich update'ach obsługuje dyski S S D o pojemności do ośmiu terabajtów. W przypadku tego modelu X P G S siedemdziesiąt Blade mamy jeden terabajt, dwa terabajty, cztery terabajty, które kosztują chyba dwieście siedemdziesiąt dziewięć, czterysta dziewięćdziesiąt i tysiąc sto siedemdziesiąt złotych, coś takiego. Więc sami musicie podjąć decyzję, jak dużo miejsca potrzebujecie. Z własnego i Marcina doświadczenia Wam powiem, że ta wbudowana pamięć plus jeden terabajt na dysku, czyli ta najtańsza opcja, w naszych przypadkach sprawdza się naprawdę dobrze. No i gdybyśmy sobie teraz w tym momencie tak włożyli ten dysk, no to on będzie sięgał mniej więcej tutaj. Więc musimy jeszcze przenieść ten dystans, który znajduje się na końcu. Co to zrobimy? Przenosimy go tutaj, a tą śrubką dokręcimy dysk, więc ten dysk po prostu tutaj wsadzamy. Widzicie, że troszeczkę odstaje, dlatego musimy go tą śrubeczką do tego dystansu po prostu przykręcić. No i oczywiście powinniśmy zamontować jeszcze tę oto blaszkę. No i pojawia się pytanie, czy to robić, czy nie. Jest pierwsza szkoła oficjalna, która mówi, żeby oczywiście tak robić, bo Sony tak to zaprojektowało i tak ma być. Ale też wiele osób mówi, że jak tej blaszki się tutaj nie zainstaluje, to jest lepszy obieg powietrza. Przynajmniej tak było w starszym modelu. Więc tak naprawdę te decyzje zostawiam Wam. Powiem Wam, że rekomenduję przykręcić tę blaszkę. Jeżeli tego nie zrobicie, to raczej nic się nie stanie. No ale dla wszystkiego dodam, że robicie to na własną odpowiedzialność. Więc teraz pozostało nam właśnie włożyć tę blaszkę, bo ja robię to w sposób oficjalny. I na tej śrubce swoją drogą mamy bardzo fajne detale PlayStation. Mamy właśnie te ich znaki, trójkąt, koło, krzyżyk, kwadrat. No i właśnie takie smaczki mi się podobają. Cieszy mnie, że tutaj z wewnętrznej strony plate'a nie zniknęły właśnie też te symbole PlayStation. One nie widać ich na co dzień, ale pokazują, że firma dbała o to, żeby ten sprzęt wyglądał naprawdę fajnie.
Niemniej jednak w całej obudowie widać, że to było tak robione na premierę, na bogato troszeczkę, a tutaj już było cięcie kosztów, bo na przykład te właśnie wyloty powietrza, które widać, no nawet kiedy konsola jest skręcona, one były w oryginalnym modelu, a w tym nowym tego nie ma. Wiadomo, że to szczegóły, szczególiki, być może nie warto na to nawet zwracać uwagi, ale skoro już mamy obydwa modele, no to trzeba i o tym powiedzieć. No to co, pozostało nam ubrać konsolę z powrotem. Zaczniemy od tego górnego panelu, wciśniemy go. No i powiem Wam, że za pierwszym razem oczywiście jest trudno, ale jak ten ruch ogarniecie, to już będziecie wiedzieli, jak to robić. No filozofii tu nie ma. Klikło, klikło, klikło yy, i działa. I mamy to. A, no i możecie się zastanawiać, dlaczego podłączyć dysk wewnętrzny, a nie sam zewnętrzny. No bo wewnętrzny osiąga tę prędkość bardzo wysoką, która jest wymagana przez gry z P S pięć, więc na pamięci wewnętrznej i na dodatkowym dysku wewnętrznym generalnie trzymamy gry z P S pięć. Oczywiście można też te z P S cztery, jak macie za dużo miejsca, nic się nie dzieje. A jeżeli macie za mało miejsca i się zastanawiacie, gdzie mogę upchnąć jeszcze te moje tytuły z P S cztery, które bym chciał przejść albo do których chciałbym wrócić, no to wtedy możecie podłączyć dysk zewnętrzny. My akurat to testowaliśmy na modelu Adata S E osiemset osiemdziesiąt, którego używamy tak normalnie, więc tutaj po prostu za pomocą kabla U S B podłączyliśmy ten dysk, schowaliśmy sobie go za konsolą, żeby go nie było widać i te gierki z P S cztery działały po prostu dobrze. Więc jeżeli potrzebujecie więcej miejsca na gry z P S pięć i z P S cztery, być może nie warto od razu rzucać się na jak największy dysk wewnętrzny, tylko kupić troszeczkę mniejszy dysk wewnętrzny i dysk zewnętrzny, bo ten drugi przy zachowaniu tej samej ceny będzie miał większą pojemność, więc finalnie wydacie tę samą kwotę, a będziecie mieć więcej miejsca. Jeden dysk trochę szybszy, drugi wolniejszy, ale oba się tutaj dobrze sprawdzą. No i jeszcze z takich zmian, które są akurat na minus w tym modelu moim zdaniem, to jest noga, bo jak śpiewał Gustaw Lutkiewicz, daj mi nogę, daj mi nogę, ja ci nogi dać nie mogę. No i chyba Sony tak pomyślało, że nam tej nogi dać nie może, bo wcześniej była taka nóżka dołączona do P S pięć i na niej można było postawić P S pięć zarówno w poziomie, jak też w pionie, co było bardzo fajne. W sensie to nie była najstabilniejsza konstrukcja na świecie, ale miała dwie funkcje. Jeżeli chodzi o nowy model, no to niestety tak fajnie nie ma, bo zamiast nogi mamy dwie nóżki małe i to są po prostu chamskie kawałki plastiku. I jak to działa? No, filozofii tutaj wielkiej nie ma, bo jak się dokładnie przyjrzycie, to tutaj widzicie takie dziury Wciskamy jedną, wciskamy drugą. Do tego mamy trzecią nóżkę, czyli te znaczki PlayStation. No i to po prostu sobie stoi w poziomie. Więc spoko, tak? A co jeżeli to ma stać w pionie? No to oczywiście może. Nie ma z tym jakiegoś wielkiego problemu, żeby to stało w ten sposób, ale to będzie gorzej zasysać z dołu powietrze. Dlatego najlepiej jest mieć specjalną nóżkę do postawienia tej konsoli w pionie, ale ta nóżka kosztuje ponad sto złotych, bo na tyle wyceniło ją Sony. Moim zdaniem bardzo niefajne, no bo jednak niektórzy będą chcieli położyć tę konsolę, inni postawić. W poprzednim modelu to było możliwe bez żadnych dopłat, więc w tym też powinno być. A tutaj widać już takie z jednej strony cięcie kosztów, a z drugiej strony takie wyciąganie pieniędzy od nas, więc to mi się po prostu nie podoba. A jeżeli chodzi o pada DualSense, no to jeżeli chodzi o listę zmian, to prezentuje się ona tak. Ni-, ni-, nic się nie zmieniło, więc przechodzimy do podsumowania. Więc tak jak mówiłem na początku, to nie jest update dla Was, to jest update dla Sony. To jest po prostu nowa wersja tej samej konsoli, y, która miała na celu być po prostu tańsza w produkcji, tańsza w transporcie, ogólnie być mniejsza, bo to wszystko się ze sobą łączy, że dodatkowo niektóre rzeczy tutaj usprawniono. To fakt, bo jest dołączany napęd płyt. Jak się Wam na przykład kiedyś zepsuje, no to będziecie mogli go łatwo wymienić. To na plus. Mamy dodatkowy port U S B C z przodu zamiast starego U S B. Mamy przeniesiony przycisk wyjmowania właśnie tych płyt na napęd. To są fajne, drobne zmiany, ale jestem pewien, że większości z Was nie będą interesować. To, co może Was zainteresować, to jest fakt, że jak mieliście za małą szafkę R T V, żeby włożyć P S pięć, żeby ona tam leżała, no to już ta nowa P S pięć, która jest mniejsza, być może tam się zmieści i to jest pewien powód, żeby kupić tę nową wersję konsoli. A poza tym to mamy mnóstwo powodów, ale one absolutnie nie różnią się względem tej starszej wersji, bo to jest nadal ta sama bardzo dobra P S pięć z tą samą wydajnością, z tą samą wydajnością chłodzenia również, z tym samym poziomem głośności. Tak naprawdę zmieniło się tutaj niewiele, więc gdybym ja miał wybierać, którą wersję kupić i miałbym taką szafkę R T V, że zarówno ta i ta konsola się zmieści i nie będzie się przegrzewać, no to powiem Wam, że kierowałbym się wyłącznie ceną. Wyłącznie ceną, która jest tańsza, to bym brał. No na plus tej starszej wersji jeszcze dochodzi fakt, że dostajemy tę nóżkę, na której można postawić konsolę nie tylko w poziomie, ale też w pionie, ale to też nie jest jakaś ogromna zmiana, więc tak jak mówiłem, kierowałbym się tutaj głównie ceną, chyba że ktoś się boi, że mu się ten napęd zepsuje i że chciałby mieć w przyszłości łatwiejszej wymiany go.
Więc jak macie P S pięć, to siedzicie na tym P S pięć, niech wam w ogóle nie przyjdzie do głowy wymieniać tego modelu na nowszy, a jak kupujecie teraz P S pięć, no to po prostu patrzycie, który z tych modeli jest tańszy i go kupujecie, ale to jest wybór i tak chwilowy, bo ta stara wersja konsoli, e, zostanie z nami tak naprawdę wyłącznie do czasu wyprzedania jej zapasów i niedługo to będzie jedyny model, który będzie można kupić. I tak samo było w przypadku P S cztery, bo pojawiło się P S cztery Slim, zwykła P S cztery przestała być produkowana, no i ta Slimka stała się podstawowym, jedynym wręcz oficjalnie sprzedawanym modelem konsoli i tak samo będzie w tym przypadku. Ale niezależnie, czy chcecie kupić nowy czy stary model PlayStation pięć, to pamiętajcie, że możecie zrobić to w sklepie Media Expert, zarówno stacjonarnie, jak też online. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. Więc tak jak powiedziałem, oba modele PlayStation pięć są naprawdę fajne. Jak macie ten, to nie zmieniacie na ten. Jak kupujecie nowy, no to tak naprawdę poza wymiarami nie zauważycie prawie żadnej różnicy. Oba są świetne. I ja wiem, że część z Was pod naszymi shortami z unboxingu pyta, no to po co wy kupiliście to PlayStation nowy, jak macie stare, po co ci dwa i w ogóle. No to ja już mówię, y, to jest nasza praca między innymi, więc jak się pojawia nowy model konsoli, to kupujemy ją, bo tę konsolę kupiliśmy za własne pieniądze po to, żeby Wam ją pokazać i żeby zrobić materiał. I pytaliście też, a Marcin, co ty z tym zrobisz? I będziesz miał dwie konsole? No i nie, Marcin ma PlayStation pięć, ja mam PlayStation pięć, więc to PlayStation pięć pójdzie po prostu do Łukasza, bo on nie ma PlayStation pięć, a być może chcielibyśmy razem czasami pograć. A, i, y, przepraszamy Was, że ostatnio pojawiło się tyle materiałów o PlayStation, ale wyszedł portal. Minęły trzy lata od premiery P S pięć. Y, niespodziewanie w Polsce pojawiła się ta wersja, bo my się o tym dowiedzieliśmy, jak ona trafiła do sklepów i ją od razu kupiliśmy. Y, więc dużo było tych materiałów o PlayStation i na jakiś czas sobie z tą konsolą dajemy spokój na kilka tygodni, może i miesięcy, zobaczymy, i więcej będziemy mówić o innych sprzętach, to tak, żebyście nie myśleli, że to jest miesiąc sponsorowany przez Sony. Sony nie zapłaciło nam w tym miesiącu w ogóle, nie, w ogóle nam jeszcze, jak pracujemy u siebie, nie zapłaciło nam za żaden materiał, więc powinniście o tym pamiętać. To już było wszystko, co mieliśmy Wam dzisiaj do powiedzenia, więc klasycznie prosimy Was o łapkę w górę, subskrypcję, kliknięcie dzwoneczka, żeby widzieć więcej naszych filmów. A, i na koniec mamy dla Was nasze klasyczne badanie statystyczne. E, dzisiejsze hasło odcinka to jest P S pięć i pół. No bo mamy tutaj w sumie i połowę generacji, i taki odświeżony model P S pięć, więc jeżeli obejrzeliście ten odcinek od początku do końca, to wpisujecie to hasło i wiemy, że przez ten cały czas byliście z nami. A poza tym widzimy się niebawem w kolejnych filmach na kanale o technologii. Już troszeczkę mniej PlayStation będzie. Cześć!